Pokaż, pokaż.
O, to jest taka nawet spoko mapa.
Zaraz zobaczę. O, lubię, lubię.
Dobra. E, my wszyscy obok siebie, nie?
No to dawaj, kurwa, silnik w czterech, opierdolmy.
Nie, ja idę w inną stronę.
Ej, jest ta pielęgniarka.
Krzykacz jakiś.
Pielęgniarka.
Co?
Pielęgniarka.
O ja Boże.
Zbliża się.
Ona teleportuje się, pamiętaj, ale po teleporcie ma taki e, chwilowy ciemność przed oczyma. I wtedy można wykorzystać ładnie.
No on mnie widzi, kurwa. Ty kur...
Trzeba się chować.
Ja pierdolę, no. Kto ją tu przy...
Ej, dorobimy trzy różne silniki naraz.
<laughs>
To gdzie jesteście, żebym... Ja biegam na środku, żeby ona była na środku.
Oj, oj. Uuu. Nie ma jej. Ona cię odpuściła chyba.
Do mnie przyleciała.
Do silnika pewnie lata, co? Teleportuje się, dziwka.
Mm. Ej.
Dziwka szmota pierdolona. Będzie dzisiaj rozjebana.
A, na marginesie. Drugi raz.
Ej, kurwa.
Idziemy do Gajgamej.
Rozjebała cię tak jak szmaciarza?
Flaga miałem.
Paleta mi się zaświeciła.
Dobra, jeszcze cię nie podnosi, to jest zajebiste. Dopiero teraz, ile czasu straciła.
Ale ona zostawiła Mateusza i do gena się teleportowała do mnie.
No to jest, no takie O P w sumie, żebyś się nie spodziewał.
Mhm. Walnęła gena.
Kurwa, zapatrzyłem, gdzie Kamil jest schowany.
Olek, idziesz?
Ej.
Ja, ja kończę tylko.
Ej, wy jesteście daleko ode mnie ogólnie.
Czekaj, bo ona jest u mnie.
Dobra, ja, ja go ściągam. Czekaj, uleczę cię.
Dawaj tego gena zaraz zrobię.
Zaga... Na środku jest prawie cały gen zrobiony, jak coś.
Idzie w waszą stronę. Do...
A to szmata.
Niech spierdala.
Czekaj, sprawdzi gen teleportem pewnie. Sprawdzi gen.
Mhm. Schowaj się.
Wiem.
Schowaj się i wr- wrócimy do tego gena.
No.
Halo?
No elo!
Dobra.
I?
Ale jest głupia, przewidywalna szmata. <laughs> Już teraz nie przyjdzie.
Ty, ja nie mam żadnych tych Olek do klikania.
Nie. O kurwa!
Idzie! Przewidziała nas!
Chodź Olek, chodź Olek na...
<laughs> Nie trafiła dziwka. Ja uciekam od tego gena, ty go rób.
Ej, jednak kurwa nas przewidziała.
Mówi...
Kurwa!
Lipa.
Nie trafiła mnie znowu, ale głupia szmata.
<laughs>
Ałała! Ty głupia dzi... Ej, to, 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 to.
W środku.
Obok mnie biegasz, nie?
Co ja zrobiłem? Ej, straciłem jakby... Weź mnie ulecz tu, Kamil. Straciłem jakby całą apteczkę, bo nacisnąłem spację, kurwa. Co jest,
Ty kurwa
Może ją
kurwa?
mać.
położył.
Co mówisz?
Może ją położyć na ziemię.
Kurwa.
On cię nie bierze, Kamil?
O nie. A ja ją widzę.
Bierze.
Teraz bierze. I tu na środku był Genix. Ja paletę straciłem z dupy.
Ja mam ten fajny klucz zresztą.
Przez przypadek spację nacisnąłem obok palety, kurwa.
Ja jestem...
A to jest
Obok mnie.
Nie wiem.
pierwszy hak, to zajebiście.
No. O, widać ją.
Widzę, widzę ją. Tu u góry weź Kamil ją, ten.
Co ty pierdolisz? I wraca!
O kurwa.
Ajajaj.
Ej, ona teraz ma na, na hita każdego.
Czemu?
No bo jakiś perk coś. Tylko mniej ma.
Aj! A to palety nawet nie było, ja myślałem, że to jest paleta.
Za każdym z razem. Steleportuję się jak chuj.
Dobra. Nie.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Ona... Nie, nie wiem, idzie do dwóch.
Co ty kurwa gadasz?
Nie, ona obok mnie krąży. O kurwa.
No, widzi mnie, kurwa.
Biegnę, Olek.
Ja nie wiem, gdzie są silniki.
Tylko ona jest obok nas.
Ej, no czemu ty go kurwa zwalasz, jak on kurwa ten? Jest przy was. Bez sensu.
Ja! My God.
Chciałem Olka uratować, bo i tak bym zginął.
No ale...
E, dojdzie do leczącego się.
Olka, Olek! Co ty pierdalasz?
Leczący się, halo!
No i nie miałem jak uciec, ona by mnie widziała.
Kurwa, mogłeś dawno uciec, jeżeli cię leczy.
Podnoś, podnoś, podnoś Kamil szybko, podnoś, podnoś, podnoś. Leczymy we dwójkę?
Uciekaj, uciekaj. Przyleci, tu tepnie się, chuj.
Widzi nas?
Zobaczyć.
Ta idzie do was.
Ona nie uciekła.
Trzymaj, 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 trzymaj Mateusza.
Cicho, cicho, traciło cię. Chowajcie się. Pora.
Widziała.
No kurwa!
To szmata pierdolo!
Cze... Czemu ty, Mateusz, nie kucniesz, kurwa?
Utknąłem, ale potem już byłem za kamieniem.
Wypierdalasz śmieciu.
Ona tu jest, ona tu jest!
Jebany, kurwa, świnio.
No, no i lipa.
Małpa.
Dobra, Olek miał zegarek, zajebiście. Zegarek Olka uratował.
No paleto! Jest! Dostałem z palety!
<laughs> Wracamy do gry.
Kamil, rób silnik.
Ja się leczę.
Stój, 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 majster. Ale zajebiście, że ona uderzyła Olka i Olek na kurwa zegarku spierdolił.
Ja ją widzę. Ej, ona ma jakiś perk chyba, bo ona mnie widziała?
Ty Olek, to jest.
A co jest?
Aha, bo ja cię z zegarka dopiero uleczyłem. A teraz cię leczę, wiesz.
Suka mnie widziała.
No ty szmato zajebana.
Ona ma jakiś perk czy coś.
Tu też jest, tu są wszędzie zrobione silniki. Pewnie są silniki trzy obok siebie, kurwa.
I są na środku.
Nie, no tu jest jeden, obok nas był.
No dwa, dwa na pewno
Gdzie...
Po prawej stronie, ale ona idzie tu chyba.
są obok siebie na środku.
Ej, ty biara, ty pie.
Ja robię już.
A co ostatni?
No dziwko, pierdoleniu.
Ja. Dobra.
Zostaw mnie! Nie trafiła mnie, bo jest dziwką pierdoloną.
Ja robię silnik na raz, bo i tak mam dwa haki.
Okej. A ja... A ja walę w chuja z nią. Kupuję dużo czasu.
Obok czego, Sandy, jesteś?
E, na środku e, i w prawo.
No.
Ktoś przybiegł do mnie.
Nie! Ona zjebała! Ona zjebała i mnie przez to zabiła!
Jakiś coś koło mnie stoi.
Szmato pier...
To ja.
Róbcie, róbcie silnik, ja mam pierwszy hak dopiero.
Trzy czwarte.
Kurwa.
Kurwa, ona... Ona idzie w stronę was wszystkich.
Na środku jest ktoś z was.
Kurwa.
No uważaj, Kamil, idzie za tobą. Goni.
Nie, nie lecz mnie, nie lecz mnie.
No i co teraz? Wszystko.
Teraz zostało bramy dwa do otworzenia, ale ona jest przy mnie, przy mnie, przy mnie, przy mnie. Przy kimś, kto ucieka teraz. Przy mnie?
Przy mnie.
Dobra, to, ta druga osoba może tu mnie uleczy.
No kurwo, jebane.
No. Możesz mnie uleczyć. I możemy iść tutaj się zaraz uleczyć.
Śmierdzi.
Dawaj tutaj Olek za ten.
Mhm, ona tu jest.
A ja mam, ej, ja mam adrenalinę.
Ej, ja otwieram bramę.
Adrenalina mnie uratowała. Co ty pierdolisz, Kamil?
Ej, ja, ja otwieram bramę. Jo? Albo zacząłem otwierać bramę?
Ta, no. I wiesz, jakby ja wstałem z haka, od adrenalina i mnie uleczyła.
Dawaj, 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 dawaj.
To nie ta.
Kurwa. Ej, my wszyscy czekamy, Krystyn.
To...
No ja, jakby to powiedzieć...
To nie ta!
Dobra, ja ginę.
Nie no, wrócimy po ciebie. Uleczcie mnie, uleczcie mnie.
Możecie wychodzić, możecie wychodzić.
Uleczcie mnie szybko. Nie, nie, ja po ciebie wrócę. I tam. Spróbujemy to jakoś ogarnąć.
Ona będzie kampić pewnie mnie, no to nie ma, zaraz wszyscy popadają.
Nie.
O, ona mnie cały czas widziała, jak uciekałem do strony bramy.
Ja nie wiem, który posąg.
O!
Ej, idź ktoś tą drugą bramę spróbuj otworzyć.
Tylko ja nie wiem, gdzie ona jest. A słyszę dźwięk.
Ja mam zegarek. Ja mam w sumie zegarek też.
Czaj.
Ona tu jest? Nie.
Ja goni kogoś. Mateusza chyba.
Za mną, za, za mną, za mną, Krystian.
Dobra.
Goni mnie.
Mateusz, wracaj, wracaj tam, kurwa.
Wracaj w stronę bramy.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, Krystian.
Dalej, nie, nie, nie.
A możecie mnie uleczyć jeszcze?
Łap. Goni mnie, koniec.
A możecie iść w stronę bramy.
Mateusz, wracaj, ja cię przyblokuję.
Użyła umiejętności, ale nie trafiła. Użyła te, tego spira, ale nie trafiła.
Wracaj, wracaj, dawaj.
Obok nas przebiegłeś, Ksandi.
Obok nas jest tutaj, no.
Jo, dawaj.
Nie, no stoi to kurwa.
No ale chodź tu do tej bramy, kurwa.
Kurwa.
My ją przy...
Idzie, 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 idzie.
My ją przyblokujemy.
Dobra, dobra, chodź. Ja ją przyblokuję, otwieraj bramę, Olek, otwieraj.
Otwieraj.
Dobre, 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 dobre.
Uciekaj, uciekajcie, wszyscy. Biegnijcie, biegnijcie. Elo, elo. <laughs>
Haha, dziwko jebana.
<laughs> A widzicie, ile robi nieogarnięty typ? Po pierwsze...
Znaczy, nieogarnięty, ja na przykład wiem, jak na nią grać, bo robię takie też salomiki sobie małe, że ona mnie nie może po tym blindzie, po tym blinku jakby mnie uderzyć, bo ja jakby biegam wokół skały, ona uderza w skałę, nie we mnie.
No.
No ja teraz też tak miałem, że ona nie trafiła tego kurwa takiego dasha, coś takiego i...
I dobry meczyk, to był fajny.
Tego...
To był dobry meczyk.
No. To jest, a na przykład to jest to.
Ej, Ksandy najwięcej punktów.
Co?
No, ku... no kurwa, trzy silniki! Co ty?
Silniki dużo dają ogólnie, no.